Hot doga poproszę.
Duży, mały?
Duży z tą parówką zwykłą. Hot dog Żabki pójdzie na testy poziomu glukozy we krwi. Zobaczymy, co się dzieje. Z dużym hot dogiem, parówka z kurczaka i do tego ketchup. Chyba poprosiłem trochę o so-, sosu ostrego. No, bułka nie za ciekawa. Parówka, nie wiadomo, co w tym siedzi. O, super. Wielkie dziękować. Ale przetestujemy, bo sporo osób podjada. Smacznego.
Co się stało po zjedzeniu tego fast fooda? Jestem zaskoczony, nawet pozytywnie. U mnie plus dwadzieścia to jest naprawdę niezły wynik jak na taki pszenny, jak na taką pszenną przekąskę. Bo zobaczcie, hamburger z McDonalda, jaki skok. Jest tragicznie. Plus sześćdziesiąt trzy mi wyskoczyło. I powiem tak, zjadłem i położyłem się na sofie i pierwszy raz od tygodnia dwóch odpłynąłem, po prostu tak się czułem. Plus sześćdziesiąt, ogromny skok, a tutaj mamy plus dwadzieścia. I nawet byłem trochę syty. No, powiem szczerze, a i że dodam, że dodałem trochę, tam był ketchup. Tragedii nie ma. I pamiętajcie, że jest to wynik indywidualny, każdy może mieć inny, natomiast tendencja ciekawa. A jeśli ty chcesz sobie badać, czy możesz fast fooda wciągnąć, czy nie, pamiętaj, że możesz sobie tak zaopatrzyć się w taki glukometr, jak ja mam i sobie badać. Do tego jest specjalna aplikacja. To urządzonko działa czternaście dni działa, kosztuje około dwieście dwadzieścia do dwustu czterdziestu złotych, tam zależy, na jaką okazję wtrafisz. Podam linka w komentarzu i w opisie, możecie sobie zerknąć i zaopatrzyć, jak macie ochotę zadbać o zdrowie. Na razie.